Jestem bardzo zła też na siebie za moją impulsywność. Kurczę, jak ja widziałam, jakie głupoty latałem, jakie głupie storki dodałam w tych nerwach. Powiem wam, widzowie, masakra. Tragedia. <sighs> No. Nie no, cała sytuacja jest dla mnie bardzo przykra, no bo gdzieś tam ufałam Grześkowi, myślałam, że jesteśmy ze sobą, wiecie, razem i że będziemy niedługo razem mieszkać. Grzesiek mi cały czas tak powtarzał, że chce ze mną mieszkać, chce, żebym była jego żoną. Mówił, że on nic już do Patrycji nie czuje, że się z nią nie widuje. A już tego od dłuższego czasu też przeczuwałam, że coś jest nie tak, bo nagle Patrycja nic z dupy, nic z pietruchy przestała o nim gadać na tych live'ach.
Dziękuję za serduszko.
Eee, I ten, jeszcze go zaczęła nawet bronić. No. No i cóż, no. <clears throat> Gdzieś tam już dwa tygodnie temu, jak się pokłóciliśmy i się rozstaliśmy, to już właśnie była właśnie już wojna o Patrycję, ale później Grzesiek oczywiście mnie udobruchał. No a jak zobaczyłam, że on usuwał te wiadomości z tą Patrycją, cofnęłam mu te wiadomości.
Skąd stanik widzowie? Chyba z New Yorker.
Cofnęłam mu te wiadomości, które, które usunął i, i zrobiłam sobie filmik, bo a poza tym te usunął teraz, a ile było ich wcześniej usuwanych wiadomości. Przecież na Instagramie miał włączony tryb znikających wiadomości, tak samo z Patrycją. I tak naprawdę skoro nic nie ukrywał, to po co mu to wszystko?
Dramat. dziesięć złotych. Daj spokój, nikogo to nie obchodzi, jesteś największą urwą. Trzy dni nie jadłaś, ale się bzykałaś i piłaś.
Oj, nie, nie, nie. Widzowie, ja nie bzykałam się, żeby była jasność. Zrobiłam głupie zdjęcie po złości, ale nie, nie było żadnych takich sytuacji. <clears throat> W sensie, kurczę, nawet jak sobie spojrzycie na to zdjęcie, to owca tam jest ubrany, to jest zdjęcie typowo zrobione na szybko, żeby wkurzyć Grześka, bo się dowiedziałam, że mnie, yy, że mnie zdradzał cały czas. Może mam głupi charakter z tym moim robieniem po złości, ale taka już jestem, no i no niestety to dla mnie później najgorzej wychodzi.
Mm, czy moderatora widzowie, ja nie nadążam za komentarzami.
Ale nie, nie ten, ja na przykład nie wysyłam tego zdjęcia, uważam, że Grzesiek mega chamsko postąpił, że to zdjęcie udostępnił do internetu, no bo to jednak już jest takie, takie zdjęcie, których nie powinno w ogóle lądować w internecie. Tym bardziej, że no kurde, no w tym on powinien chyba też się zastanowić, że to, co on robi, to mnie zabolało i to bardzo.
Dziękuję za serduszko.